Czas nam wyznacza nowe dni, rozciera w nich senne wspomnienia. Dziś powracamy w tamten świat, który się nic dla nas nie zmienia. To tak niedawno szepnęłaś tak, przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło 50 lat, serca my młodzi kochamy się. To tak niedawno szepnęłaś tak, przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło 50 lat, serca mi młodzi kochamy się.
Ile jeszcze takich pięknych dni, ile wspólnych chwil.
Kochana Urszulko, czy chcesz zostać moją żoną nadal?
Tak. To pytanie wciąż zadajesz mi, a tego nie wie nikt.
Proszę, to jest dla ciebie.
Uśmiech, dotyk, kilka ciepłych słów, łzy radości i smak twych ust. Najcenniejsze z wszystkich ziemskich cnót to być razem. Kochaj mnie, kochaj czule, na gitarze graj mi graj. Na zawsze w moim sercu ta melodia, ty i ja. Kochaj mnie, kochaj czule, na gitarze graj mi graj. Szeptaj mi po cichutku, Na zawsze ty i ja.
Dziadek, powiedz, jaka była pogoda 50 lat temu.
Taka sama, nie?
Dokładnie taka jak dzisiaj.
Ja mówiłam, bo mama...
Ile jeszcze takich pięknych dni, ile wspólnych chwil.
Też tak jak dzisiaj. Ja nie pamiętam. Ale fajnie powiedział, nie?
To pytanie wciąż zadajesz mi, a tego nie wie nikt.
Ja też nie pamiętam.
Ale ciocia powinna szybciej pamiętać niż ja.
Dom, rodzina, kilka pięknych lat. Szczęście, radość niech nam wiecznie trwa. Najcenniejszy z wszystkich ziemskich cnót to być razem. Kochaj mnie, kochaj czule, na gitarze graj mi graj. Na zawsze w moim sercu ta melodia, ty i ja. Kochaj mnie, kochaj czule, na gitarze graj mi graj. Szeptaj mi po cichutku, na zawsze ty i ja.
Czcigodni małżonkowie, przed 50 laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie prawe dłonie i odpowiedzcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła. Teraz wam zwiążę tu ręce. Nie uciekniecie. Nie, raczej nie. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, którą oddał za nas swoje życie?
Tak.
Chcemy, tak. Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej?
Tak, chcemy.
Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia?
Chcemy.
Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania, dzisiaj ponowione, i zasłużyli na życie wieczne. Amen. No dajcie, kochani, oklaski, naprawdę, coś wspaniałego. Dacie sobie jeszcze serduszko, czy nie? Dacie sobie coś. O, i to jest to!
Zgiełku wśród bulwaru, pod czarnym niebem elizejskich pól. Słyszałem nieraz dźwięk znajomy, choć nierealny jak ze snu. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom.